Prawie dałam się oszukać stylistce.
A to 9 miesięcy do ślubu.
Wszystko zaczynało się dobrze. Poszłam do tej pani na próbną fryzurę ślubną i spodobała mi się ta fryzura, więc napisałam, że chciałabym zarezerwować termin. No i akurat okazało się, że ma ona okienko wtedy, kiedy mam wesele, więc super się złożyło, ale bajka się skończyła w momencie, kiedy napisałam, że chciałabym podpisać umowę. Pierwsze, co usłyszałam od niej, to jest to, że ona nie podpisuje żadnych umów i wystarczy tylko zaliczka, chyba 200 zł. No i kiedy zaczęłam nalegać, że jednak chciałabym mieć taką umowę, ona powiedziała mi, że spoko, w takim razie muszę tą umowę sama przygotować i jej podesłać. Zgodziłam się. Pobrałam standardową umowę o dzieło na pierwszej stronie internetowej, oczywiście wszystko wypełniłam, no i wysłałam jej na mail. Minęło kilka dni, cisza. No i piszę do niej, czy udało się przeczytać i podpisać umowę, na co ona mi odpowiada, że ta umowa chroni tylko i wyłącznie klienta, więc taką umowę ona nie podpisze i ogólnie termin jest zajęty. Napisałam do niej, że przecież wszystko było ok i problem pojawił się dopiero wtedy, kiedy zaczęłam nalegać na podpisanie umowy, no na co ona mi odpisała, że bardzo przykro, że mogłam poczuć się urażona, ale ona nie podpisuje żadnych umów, nie zamierza tego robić. No i na końcu oczywiście moja ulubiona buźka taka. To nie chcę sobie wyobrażać, co by było w momencie, gdyby ona po prostu nie pojawiła się u mnie na weselu. Nie podpisałabym z nią żadnej umowy, ona by mnie wszędzie zablokowała i po prostu nie przyszła na czas. To by było historia. Ta historia nauczyła mnie, że trzeba podpisywać umowę z każdym, nieważne na jaką kwotę, 5000 czy 500 zł, więc tak robię. A powiedzcie proszę, jak to jest u Was, czy podpisujecie umowy ze swoimi stylistkami?